Boże, stół wigilijny zawsze był dla mnie jak serce domu, bijący cicho w rytmie życzeń, westchnień i śmiechów, które zostawały na obrusie na długie lata. Pamiętasz, panie, jak jeszcze przed świtem wstawałam, by ugotować barszcz, rozetrzeć mak na kuti i namoczyć grzyby zebrane jesienią w pobliskim lesie? Wyobraź sobie, czasem śniło mi się, że pod obrusem kryją się nie tylko siano i okruszki, ale też nieopowiedziane historie, jak ta, kiedy kot ukradł karpia prosto z wanny i biegał z nim po kuchni, a dzieci piszczały z zachwytu. Gdy zbliżały się święta, dom wypełniał się zapachami suszu, cynamonu i skórki pomarańczy, którą trzymałam na kaloryferze, żeby rozchodził się po całym mieszkaniu. Każde danie miało swoje miejsce i znaczenie, a ja, choć byłam zmęczona, czułam się szczęśliwa, widząc, jak dzieci pomagają lepić uszka, a wnuki podjadają makowiec spod stołu, nawet jak zabrakło jednego pieroga, bo pies przypadkiem go porwał. Panie, śmialiśmy się zamiast gniewać, bo przecież święta są od tego, by przebaczać i cieszyć się sobą. Pamiętam, jak dziadek zawsze łamał się opłatkiem jako pierwszy, a jego ręce drżały nie ze starości, a ze wzruszenia. Modlitwa była cicha, prawdziwa, czasem z małą łzą wokół, gdy ktoś zabrakł przy stole. Zostawiałam pusty talerz i wyobrażałam sobie, że może dziś zapuka do drzwi ktoś, kto potrzebuje ciepła, choćby tylko na chwilę. Boże, teraz, gdy patrzę na pusty stół i czekam, aż znów się zapełni, wiem, że nieważne, czy będzie 12 potraw, ważne by było miejsce dla serca, przebaczenia i wspólnego śmiechu. Dziękuję Ci za każdy świąteczny wieczór, za zapach piernika, za dziecięce głosy śpiewające kolędy przy choince. Proszę, daj mi siłę, by przekazać tę atmosferę dalej, żeby każde pokolenie mogło poczuć magię prawdziwego domu. Wierzę, Panie, że choć świat się zmienia, świąteczny stół zawsze będzie miejscem, gdzie rodzi się światło, miłość i nadzieja. Niech nawet najskromniejsza wieczerza tego roku będzie pełna ciepła, a każdy, kto zasiądzie do stołu, odnajdzie w nim swoje miejsce i spokój.